No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Witam Was na wykopkach w bardzo ciekawym polu, jednym z moich ulubionych pól jak na razie i pól, na które najbardziej e, czekam, żeby je przerobić w stu procentach maksymalnie ile się tylko da, bo jest to pole tutaj za tą stodołą. Jeśli oglądaliście moje odcinki, to wiecie, że tutaj naprawdę wspaniałe sreberka wychodzą na tak małej przestrzeni. Także co, ziemia jest zaorana, troszeczkę ciężko się chodzi, brakuje obfitych deszczów, żeby tę ziemię jeszcze ubić, ale co, poradzimy sobie. Także lecimy do pierwszego dołka, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek powiadomień, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, z góry dziękuję i lecimy do pierwszego dołka. I już na pierwszy dołeczek leci jakiś taki przedmiot, nie wiem z czego, chyba ołów, chyba ołów będzie, taki podłużny. Nie wiem co to jest, w każdym razie dzisiaj ani saszetki nie wziąłem, ani nic, kurde, muszę po kieszeniach chować fanty, no trudno. Taka organizacja czasami, jak jest człowiek zabiegany, to nie pamięta. Ale damy radę, to nie jest najważniejsze, najważniejsze to jest wykrywka i łopata, a nawet i bez łopaty dałoby radę. Jakieś małe kółeczko tam jest, ale to nie będzie moneta, to może być guzik. Może to być guzik, chyba będzie na pewno. Malutki taki, o. Z tej strony nie ma żadnych sygnatur. Z tej strony również jest goły, także taki zwykły, najzwyklejszy, najzwyklejszy guziczek wpada. No, powiem wam, że się szybko dzisiaj zaczyna. Oj, szybciutko się zaczyna. <laughs> Ja pierdzielę. Tutaj mam bryłeczkę, no nie? E, chyba uwielbiona, ulubiona zabawa po prostu poszukiwacza na polu, to jak są bryłki i w bryłce jest piękny sygnał i sobie bierzecie na pół, na pół, na pół i czekacie, czy tylko będzie widzieć, widać rant. No i ja widzę, ale nie byle jaki. Będzie chyba srebro. Będzie srebro, już wam pokazuję. Ręce mi się trzęsą, także wybaczcie za ten obraz, ale widzicie, o tutaj. Tutaj widzicie rant, ja widzę srebro. <laughs> A czy jest? Czy będzie to srebro? <laughs> Będzie sreberko, jak nic. Jak nic będzie to sreberko. Ja pierdzielę. No coś przepięknego. I to nie małe. I nie brzydkie raczej, bo tu pięknie coś już widać. Ja pierdzie... <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie na to, jak to pięknie wygląda. Patrzcie, leciutko tylko ziemię tutaj. Ciach, ciach. No coś przepięknego, chyba będzie trojak. Chyba spełniłem właśnie swoje marzenie kolejne. Ha, pierdzielę. Dajcie mi chwilę.
To, co ja tutaj zobaczyłem, to <laughs> przeszło po prostu moje oczekiwania. Ten stan tutaj tej monety to jest po prostu wybitna rzecz i powiem wam wprost, spełniłem swoje marzenie. Chodziłem za tym dwa lata i dopiero teraz znalazłem. A wiecie, ile czasu chodzę? Samych odcinków już jest sto pięćdziesiąt na kanale, a ile chodziłem, to nie zliczę. I w końcu znalazłem i mam grubo wywalone na to, czy ty hejterze powiesz, że e, kurde, tytuł, żeby tylko przyciągnąć widza, w dupie to mam, szczerze mówiąc, bo, bo ja spełniłem marzenie właśnie i, i znalazłem piękną monetę, którą bardzo chciałem znaleźć. To było jedno z takich moich początkowych marzeń poszukiwacza. To nie jest jedno marzenie, lecz jedno z wielu, ale jedno już mogę wykreślić, już wam pokazuję. Patrzcie na to, jaki tu jest stan. <laughs> Ja pierdzielę. To jest po prostu genialny stan. Tego się nie da opisać słowami. To jest coś przepięknego. Patrzcie. Jak tu pięknie Zygmunta trzeciego wazę widać. Jaki ten rewers jest piękny. Jak no zajebiście zachowany po prostu. No, <laughs> ja pierdzielę, jest. Jest, spełniłem moje marzenie, bardzo chciałem. Ja ogólnie wiecie, że znajduję malutko co sreberek, a, a już zwłaszcza takich większych nominałem to, to nawet nie, no, no nie było, nigdy nie było, dlatego bardzo marzyłem o tym, żeby znaleźć starsze sreberko o większym nominale niż tam grosz, powiedzmy, czy inny szeląg. Coś przepięknego, spełniłem marzenie. Jest, jest, nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę z tego. Bardzo, ale to bardzo się cieszę. Mega, mega znajdka, super. No dobra, chwilę musiałem się troszeczkę doprowadzić do porządku emocji i tak dalej. Pochwalić się, wiadomo, tam znajomym, przyjaciołom. I e, mamy kuleczkę w następnym dołeczku, ale emocje towarzyszą mi naprawdę bardzo, bardzo mocno. W następnym dołeczku wychodzi łuseczka, chyba pepeszka, no ale to już mniej istotne, przynajmniej dla mnie, fanem milita- militariów nie jestem. Ale kolejny fancik, kolejny kolorek wykopany, tak jak widzicie, pole się prezentuje właśnie tak. E, ciężko się chodzi, bo sam się zapadam tutaj po prostu jakieś, nie wiem, z pięć, może nawet dziesięć centymetrów, także tutaj jeszcze e, margines zasięgu dla wykrywacza jest olbrzymi, no ale trzeba poczekać. Mam nadzieję, że deszcze jakieś przyjdą, zanim rolnik coś z tym polem zrobi, a co gorsza, może zasieje. No ale zobaczymy. Głęboko była, a była, mówię, dlatego że jest monetka. Pewnie boratynka, bo tutaj tych boratynek było bardzo dużo. Tak jest, tak jest. Zobaczcie, jak pięknie tutaj widać pogoń litewską.
Ogólnie też mogę wam powiedzieć, że nie dość, że miejsce jest niesamowite pod względem fantów, to ich stan zachowania jest po prostu tutaj genialny. Zobaczcie, nie będę tej, jej bardziej tutaj trzeć, na spokojnie sobie ją oczyszczę, ale to nie będzie żaden problem, bo to praktycznie tylko zaschnięta ziemia, także pełen luz, piękny stan, super boratynka, druga monetka. I mam oczywiście do was prośbę, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, nic was to nie kosztuje, mi bardzo pomaga, także z góry dzięki i lecimy dalej. Nie no, to jest jakiś po prostu dzień konia. Dzień konia, czterdzieści minut może chodzenia za mną po tym polu. Ja pierdolę, po prostu no to jest... <laughs> Patrzcie. Tutaj, może wam pokażę przednią kamerą jeszcze. Być może widzieliście, ale już wam pokazuję to naprawdę ładnie. Miałem tutaj naprawdę bardzo słaby sygnał. Podejrzewam, że właśnie moneta była na sztorc. Gdzieś tutaj jakiś kawałek ceramiki wziąłem, ale ona była tak specyficznie zawinięta, że myślałem, że to właśnie jakiś taki, że to właśnie to było tym kolorkiem wykopanym. Ale nie. Ale nie. Spójrzcie tutaj. Ha. Patrzcie, jak normalnie jakby się cała moneta tutaj odbiła w tej ziemi, jakbym, no jakby się przypatrzyć, to pewnie bym ją nawet e, zidentyfikował. No może to będzie półtorak. Tak patrząc po tym, ale mniejsza z tym, nie będziemy patrzeć na ziemię, będziemy patrzeć na monetę. Będzie półtorak, jak nic. Ten Zygmunt Waza tutaj siedzi po prostu jak zły. Ja pierdzielę. Będzie czy nie będzie. Dobra, nie będę tego bardzo tarł. Delikatnie sobie to za moment oczyszczę i wam się, i wam pokażę tę monetę. <laughs> Ale jest drugie sreberko, trzy monety, dwa sreberka i to takie, no nie, no nie. Jesteście gotowi na ten widok, bo ten widok po prostu zwala z nóg. Jaki to jest stan, kurde, no to jest niepojęte, jaki to jest przepiękny stan. Patrzcie na tę monetę. To nie oddaje, normalnie nagranie nie oddaje nigdy rzeczywistego wyglądu, ale tutaj jest po prostu stan idealny, to jest stan mennica po prostu. Każdy szczegół zachowany, w ogóle moneta nie jest starta, wszystkie te kropeczki, zygzaki, wszystko. Z drugiej strony jest tak samo. Patrzcie tutaj na tę tarczę herbową, na napisy otokowe. No genialne, genialne, po prostu genialne. E, genialny stan, przepiękna moneta i mamy półtoraka Zygmunta trzeciego Wazy. Ja pierdzielę. dwudziesty drugi rok. Ja pierdzielę. Niebywała sprawa. Niebywała. Dla takich chwil właśnie się chodzi. To jest to, jest to, o czym mówiłem, że właśnie przetrę tę kamerę, bo nic nie widzicie. Teraz trochę lepiej.
Spełnienie marzeń to właśnie na tym polu kolejny raz. Pierwsze właśnie starsze sreberko, jakie znalazłem, to właśnie półtorak Zygmunta trzeciego Wazy. Właśnie tutaj na tym polu, pod samą praktycznie stodołą. Rok później chodzę z Legendem i znajduję trojaka wymarzonego naprawdę od dawna. A teraz znowu mam to, a po drodze jeszcze były grosze, szelongi. Coś pięknego, coś pięknego. Jestem mega spełniony już dzisiaj, a dopiero praktycznie zaczynam, jeszcze jest troszeczkę przede mną. Tak jeszcze w gwoli ścisłości, póki wykopuję kolejną monetę. Właściwie już wykopałem. Eee, nie myślcie sobie, że moje marzenia się kończą na półtoraku, trojaku Zygmunta trzeciego Wazy. Bo tak oczywiście nie jest. Moje marzenia sięgają dużo dalej, ale jestem cierpliwy w tym hobby, chociaż z natury nie za bardzo. Ale to hobby mnie nauczyło, że trzeba być właśnie cierpliwym, marzyć, dążyć do spełnienia tych celów po kolei. A tu mamy chyba boratynkę, całkiem ładną. Zaraz wam może pokażę, jak oczyszczę. No, także teraz czas na jakiegoś orta może, może szóstaka, a później na dukata. No, także wiecie, o co chodzi. A ja wam zaraz pokażę monetkę, bo chyba będzie naprawdę ładna. No, jak widzicie, ładna moneta na tym polu to chyba nawet za mało powiedziane, bo są po prostu prześliczne. Tutaj wychodzi mennica, czy to srebro, czy to mie- miedź. E, patynka, zobaczcie, jaka zdrowa jest, zieloniutka, piękna patynka. Wybaczcie, że tak mi się te ręce trzęsą, ale to wszystko przez te emocje, które ciężko naprawdę opanować. No i widzicie, przepiękna boratynka, szeląg koronny Jana Kazimierza, tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty rok. Pięknie, bajka. No i tak jak widzicie, teraz wychodzą jakieś blaszki, jakieś pierdoły. Jeszcze wam tak powiem, że właśnie jak teraz kopię, to tego samego dnia kopię, co wstawiam wam film, także wracam po prostu do domu, montuję filmik i wam wrzucam, bo i tak miałem wam w poniedziałek wrzucić filmik. I właśnie przyszło mi też powiadomienie, że inny też kolega po fachu na YouTubie też spełni swoje marzenie i znalazł. My może przyjaciółmi nie jesteśmy, ale, ale do was mam takie, taką informację, że spójrzcie po prostu na naszą radość, jak kopiemy, jak znajdujemy. I to jest właśnie ta prawdziwa pasja, no nie? Każdy ma jakieś swoje marzenia, swoje cele i do, każdy dąży do ich spełnienia. I jest ta wielka radość, kiedy to się w końcu, w końcu się spełni po dziesiątkach, po setkach godzin po prostu w terenie. Bo to o to w tym chodzi, bo właśnie po poszukiwaczach na YouTubie można sprawdzić, ile czasu są w terenie, ile czasu kopią, ile razy są, co znajdują i jak malutka cząstka, jak malutki procencik tego wszystkiego, to jest dopiero ten wymarzony fant. Właśnie to wam chciałem powiedzieć. No i spójrzcie, moi drodzy, też kiedyś bardzo długo nie mogłem znaleźć żadnego, a teraz mam. Trzeciego już właśnie w życiu wykopałem, ale takiego ładnego jeszcze, jeszcze nie miałem. Poprzednich tych dwóch. I mamy naparsteczek, fajnie zdobiony, ładniutki. Szkoda, że zgnieciony, ale to normalne na polu. Ale cały, prawie że kompletny, z fajnym wzorkiem, także super. Jest naparstunio.
No dobrze, moi drodzy, i mamy kolejny fancik i mamy przyklejony tutaj do suchej bryłki ziemi guziczek. O, calutki z uszkiem, mamy Wehrmacht, guzik groszek, bardzo popularny oczywiście, ale fajnie, że jest cały, fajnie zachowany. No i super, kolejny ciekawy przedmiot dzisiaj wyszedł z ziemi. Super, bardzo mnie cieszy. No i jak widzicie, tutaj już miałem kończyć. I ostatni dołeczek praktycznie by wpadł we mnie. Ostatni dołeczek i nie byle jaki. Ja pierdzielę, no co za pole, to jest po prostu pogrom jakiś, jakiś pogrom. Niesamowite to jest to miejsce. Mówię wam, że jak traficie, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, jak traficie w jedno miejsce, to zrozumiecie naprawdę, o co chodzi. I tego wam wszystkim życzę. Ja właśnie mam piękny krzyżyk, bardzo cieniutki. Ciekawe, czy to aluminium, czy srebro. Hmm. Za moment się wam włączę z powrotem. Ani aluminium, ani srebro, mamy miedź, ale piękny krzyżyczek. Delikatnie bardzo na nim widać, ale cały jest bardzo delikatny. O, taki cieniutki, zobaczcie, jak boratynka nawet może nie. Fajnie, jest kolejny fancik, super. Na sam koniec jeszcze taki strzał wpada. A tak wygląda mój genialny dzisiejszy urobek. Dwa piękne sreberka, jest krzyżyczek tam pod spodem, dwa guziczki, kuleczka, dwie boratynki i naparstunio. I łuseczka jeszcze jedna. Myślę, że wszystko, co chciałem powiedzieć wam, a zawsze, jeśli mnie znacie, to wiecie, że lubię sobie troszeczkę pogadać na filmach, troszeczkę takich moich światopoglądowych e, myśli wam e, powiedzieć, bo na pewno ze, ze mną zostaniecie na dłużej na YouTubie. E, przynajmniej taki mam cel, oczywiście, jeśli będziecie tego chcieli. W każdym razie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, bo mi się bardzo podobało na wykopkach dzisiaj. Także było genialnie, spełniłem swoje marzenie. Inni też się spełniają prędzej czy później, tak jak zresztą pewnie widzieliście. W każdym razie, tego wam też życzę. Czy to jest boratynka marzeniem, czy fanol, czy kopiejka, czy złoty dukat, czy złoty rzymek, fibula, whatever. W każdym razie życzę wam tego, spełnienia marzeń, radości, więcej luzu. I co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!